Rutyna pielęgnacyjna przy użyciu szczoteczki sonicznej. Jak wygląda? Otóż nakładamy produkt oczyszczający. Może to być mleczko, żel bądź pianka, w zależności co używasz, co lubisz. Ja mam tutaj troszeczkę pianki. Dodaję wody i rozprowadzam na buzi. Możesz wcześniej zwilżyć buzię i dodać po prostu i zacząć rozprowadzać piankę. Zobacz, jak tobie lepiej jest. Na pewno nie pomijamy szyi, ponieważ właśnie szyja będzie miała tutaj naprawdę luksus i zacznie się wygładzać. Będziesz to widziała gołym okiem. Zwilżamy szczoteczkę, włączamy na swój ulubiony tryb i rozpoczynamy właśnie w ten sposób. Od podbródka, przesuwając do góry powoli. Pamiętamy, że to nie jest szczoteczka, przy której trzeba się napracować, to nie jest ręczne oczyszczanie, ani nawet mechaniczne, a soniczne, co znaczy, że poprzez drgania dochodzi do oczyszczania właśnie z kanalików wszystkich zanieczyszczeń, co zapobiega zaskórnikom, a jeśli już są, no to się wyczyszczają. Potem przykładamy tu i powolutku ruchem na zewnątrz. I w drugą stronę. Przykładamy na chwileczkę, 15 sekund. I tutaj, gdzie nam powstają też kurze łapki, przytrzymujemy. I tak samo tu. Każda z nas, która przeszła proces od szczoteczki do zębów zwykłej, takiej ręcznej, przez mechaniczną, posoniczną, może sobie już wyobrazić, bo już wie, na czym polega różnica i w efekcie, i w przyjemności stosowania. Taka sama mniej więcej właśnie różnica luksusu, jakby się nagle doświadczyło luksusu w życiu, jest właśnie w tym używaniu tej szczoteczki, ponieważ ja też przeszłam przez takie doświadczenie od używania szczoteczki zwykłej ręcznej do zębów, przez mechaniczną i mam od już kilku lat soniczną. To jest po prostu jakby się przesiadło z malucha do Mercedesa. <laughs> I chociaż maluch ma swoje uroki, to jednak lubię, gdy Mercedes pyta: cześć piękna, co mogę dzisiaj dla Ciebie zrobić? I tak samo przeszłam przez doświadczenie. Używałam zwykłej takiej ręcznej szczoteczki, zakładało się tak na dłoń i tak się oczyszczało buzię. Później Mary Kay miała w ofercie szczoteczkę mechaniczną i od kilku lat jest ta soniczna szczoteczka i właśnie przeszłam przez doświadczenie tej różnicy. To jest dosłownie jakby się doświadczyło właśnie luksusu. Pamiętamy o szyi, możemy sobie zwilżać jeszcze szczoteczkę, jeśli tego potrzebujemy. Wszystko zawsze kierujemy W górę i tak lekko w bok. Pamiętając, że nie pracujemy wysiłkowo. Gdzie mamy na przykład przebarwienia, możemy przytrzymać troszkę dłużej, jakieś 15 sekund. To jest opakowanie oryginalne i tutaj jest taki piękny obrazek, który pokazuje efekty, jeśli chodzi o przebarwienia. I to była szczoteczka oczyszczająca. W zestawie jest dwie, jedna i zapasowa, dwie. 20 tysięcy mikrowłosków. Myjemy ją później co normalnie pod bieżącą wodą. Ona się tak fajnie odpina. I 200 drgań na sekundę. To jest ta magia, że bezwysiłkowo oczyszczamy swoją skórę 4 razy szybciej, tak mówią badania, 4 razy efektywniej, dokładniej, 4 razy lepiej jest buzia oczyszczona. Uczucie, które temu później towarzyszy, to taka lekkość, jakby się schudło z 10 kg. Czujemy, że buzia oddycha, że jest dotleniona, że jest taka świeżutka, nawet taki chłodek leciutki czujemy. Więc to jest etap pierwszy, a etap drugi to taki, że pierwszy etap oczywiście zmywamy wodą bardzo dokładnie. Ja nie jestem zwolenniczką wysuszania, wycierania ręcznikiem, ponieważ podrażniamy sobie wtedy warstwę hydrolipidową skóry. Jestem zwolenniczką pozostawienia wody do wchłonięcia. Jeśli nie masz na to czasu, możesz przyłożyć lekko ręcznikiem papierowym, ale nie pocieraj. I co teraz? Teraz krokiem drugim, zawsze i wciąż, bez względu na to, jakiej linii pielęgnacyjnej używasz, jest tonizowanie buzi. Dobrze sobie połączyć na dłoniach i troszkę się poklepać, oklepać. O. I to pozostawiamy do wchłonięcia. Nakładamy swoje ulubione serum. Nie zapominamy o szyi, żeby potem nie żałować. Ale dla eksperymentu, jeśli chcesz, możesz używać tylko na twarzy. Ja tak robiłam, <laughs> bo oszczędzałam kiedyś bardzo i nakładałam tylko na twarz, robiłam pielęgnację tylko na twarzy, a potem pewnego dnia <laughs> patrzę, a szyja jest o 10 lat do tyłu <laughs> w pielęgnacji, bo do przodu z wiekiem. I co? I zakładamy drugą główkę wibrującą. To jest 24 tysiące mikrodrgań w 2 minutki, czyli możesz sobie tak to zwizualizować, co się może dziać w Twojej skórze, jak wrzucenie kamienia w wodę, powstają takie fale, wibracje. To tak właśnie, żeby sobie bardziej to jakoś wyobrazić, bo trudno jest nam, tak, czy najczęściej mamy takie przekonanie, że trudno jest nam sobie właśnie wyobrazić, że coś działa, jak nie musimy się przy tym narobić, nie? <laughs> A to właśnie tak działa, nie trzeba w ogóle nic przy tym robić, tylko przesuwamy leciuteńko, tu przy chomiczkach możemy się zatrzymać i wszystko kierujemy w górę, przytrzymujemy sobie w miejscach strategicznych.
O, tutaj nam się takie fajne uniesione policzki z czasem robią. Tu sobie przytrzymujemy, kierując za chwilkę na zewnątrz. Można sobie również poprzez troszkę łuk brwiowy, wtedy nam się tutaj i powieka unosi. Jeśli mamy na przykład opadającą, to z czasem zauważysz, ja tak zauważam, że ona staje się taka bardziej napięta. Troszeczkę też na nos oczywiście. I szyja do góry i lekko na zewnątrz. Pamiętaj o tym, żeby nie pracować, nie wysilać się. To ma być Twoje spa, chwila przyjemności, a nie wysiłku tutaj fizycznego. Po tym ja jeszcze uwielbiam, muszę to wspomnieć, dobrze, że po prostu sobie przypomniałam, bo po prostu to daje takie rezultaty, że szok. Ja sobie dosłownie to uwielbiam, bo potem przez cały dzień mam takie nabrzmiałe usta i takie one są soczyste, jakby wręcz były po jakimś zabiegu. A to po prostu jest dotlenienie skóry poprzez właśnie te wibracje. Jaka jest kolejność następnych etapów? Krem pod oczy, tak? Wklepujemy, łączymy go sobie na dłoniach, chyba że używamy takiego z końcówką platynową. To sobie wmasowujemy, o tak, o tak, o tak. <laughs> Nie chcę już tu zabierać czasu, żeby filmik był krótki, czyli krem pod oczy i krem właściwy, dzienny lub wieczorowy lub nocny, w zależności od pory dnia, kiedy to robisz. Cudów niepojętych na twarzy, w sercu, w głowie, w umyśle. Niech to daje Tobie i efekty fizyczne, i radość kobiecości. I koniecznie daj znać o rezultatach. Dziękuję. I zapomniałam wspomnieć, jakich rezultatów możesz oczekiwać, a to przecież jest najważniejsze. Jeśli będziesz stosować, a będziesz stosować regularnie, bo jeśli myślisz, że sobie, a to trzeba być zdyscyplinowaną, robić regularnie, a ja taka nie jestem, nie mam na to czasu, nie mam takiego nawyku, to chcę Tobie powiedzieć, że dyscyplina rośnie sama. To jest samodyscyplina, ponieważ nie mamy dyscypliny do czegoś, czego rezultatów w życiu nie widzimy. Ale jeśli zauważamy rezultaty, to nasza samodyscyplina sama rośnie, a będziesz już po pierwszym użyciu miała z tego wielką przyjemność, więc będziesz dążyła do tego, żeby mieć ją regularnie, ale będziesz też miała samopoczucie właśnie takie, będziesz czuła się lekko, jakbyś schudła, jakbyś była młodsza. Takie jest samopoczucie lekkości, czystości właśnie na buzi. To się przekłada na całe samopoczucie. Widzisz, już mi energia wzrosła, bo już to samopoczucie właśnie wystąpiło. I będziesz miała tak samo. Poza tym będziesz mogła zaobserwować, jak zwiększa się takie wygładzenie skóry. Taka struktura skóry się poprawia. W miarę stosowania też regularnie tej drugiej końcówki będziesz widziała, jak owal Twojej twarzy się unosi, jak policzek staje się taki, jakby był, wiecie, oszczyknięty. To się dzieje wszystko naturalnie. W połączeniu z wartościowym serum będziesz widziała rezultaty dużo szybciej. Zauważysz, że te zaskórniki wszystkie się wybielają, wyczyszczają. Zauważysz, że zmarszczki Ci się spłycają, jeśli już są. Więc myślę, że te rezultaty dadzą Tobie radość i dlatego koniecznie proszę Cię, raportuj mi, jeśli mogę o to prosić, bo uwielbiam moją pracę za to, że daję możliwością zakupu sobie tej szczoteczki, daję kobiecie możliwość efektów i radości, więc już się cieszę na Twoją radość. Wszystkiego co najlepsze. Piękniej, bo jesteś tego warta.